Dobry, dobry, tutaj duży i kto jeszcze?
Adaś też jest.
Adaś też jest. Co my dzisiaj mamy?
Niedzielę.
No i trzeba jechać, kurwa, co zrobić?
Szarpać przyczepę.
Bo?
Bo żeś wczoraj zakopał.
A sobota była zajebista, co?
Tak, a ich nie przypomina.
Nawet nie przypomnę. No i jak? Zalali im ciepłą wodą, to musi zagawarit. Ile mamy? Z minus 3?
4 było jak przyjechał.
Minus 4, dobra. Dziadek jest naftą zalany, bo kurwa wachy brakło zimowej, nie? Rękawice się suszą. Termostatu nie ma, bo jest chujowy. Kranik zamarzł, ale zaraz odmarznie. Nie, młody?
Lód jeszcze mamy!
No ja wiem, za chwilę puści, dolejesz wody z konewki i będzie dobrze. Idę pokazać, jaki wczoraj miałem dobry dzień, tylko zrobię ścięcia, nie? Uwaga, uwaga, teraz kogoś sparodiuję. To była sobota 17, ja myślałem, że 16. I nie, kurwa, nie wierzę. Urwało nam zaczep w Zetorze, znaczy się w Fetorze. Bo powiem wam tak, droga była zła, podłoże było złe, lina była zła, Zetor był zły, śruby były złe i podwozie Zetora było złe. A tak naprawdę, kurwa, Adaś porobił do nich normalne bolce, tylko właścicielowi pomagają tacy absztyfikanci, co to kurwa chleją wszystko, co popadnie, dyktę i nie tylko. Pogubili, pozakładali śruby chuj wie od jakichś zegarków, no i ujebało je po drodze, nie? To musieli im ciągać na tym zaczepie. Za chwilę będzie ciąg dalszy. No i słuchajcie dalej, ponieważ Fetor to nie jest najlepsza firma, nie było bolca z przodu, a to tak kurwa podgięte chujowato, patrzcie od góry ile tu miejsca, to szeklą się zapiąłem tylko za dół. Szarpnąłem. Adaś miał przypiętą przyczepę do Fetora, do dolnego zaczepu. No i wyrwało zaczep. Bo śruby było złe, podwozie było złe i kurwa operatorzy byli dobrzy. Także następna rzecz, później powiemy jeszcze coś śmieszniejszego. A w Fetorze na mrozie sprzęgło zaczęło się kurwa w chuja walić, siłownik przestał cofać. Cały czas jakby było wciśnięte sprzęgło. Adaś bidny się kurwa na śniegu kładł w nocy w sobotę i robił. I mało tego, jeszcze załapali mu kapcia w Fetorze.
Ale najlepszą historyjkę to opowie wam Adaś.
Witam wszystkich.
No opowiadaj, co było najlepszego wczoraj.
Najlepszego. Pierwsze co upierdoliłem zaczep górny, nie? Tak jak widać.
Ale bo śruby były złe, podwozie było złe, petor był zły,
Śruby były złe, kurwa. I za dużo siły.
a oryginalny, kurwa, co porobiłeś bolce, zgubili, nie?
Zgubili, normalne, szczegół, nie?
Tak, no norma.
A do szczegółu.
No i co było dalej?
Podpięli przyczepę na dolny zaczep, nie?
No.
No ale jak chciał pech, kurwa, się chuj wyjebany wypiął. Jadę se, kurwa, patrzę, co tak lekko idzie.
A gdzie się wypiął? No bo chopy porobili, kurwa, na asfalcie, bo potrzebne są rolnikom.
A... No co? Nie, i niewidoczne jeszcze, nie?
No, pod taką warstwą śniegu chopy nie widzisz, a lód był, kurwa, na całej drodze.
No. No i sobie jadę, mówię, co tak lekko idzie, patrzę, a przyczepy są w polu.
<clears throat> Zabezpieczone oczywiście sworzeń był, kurwa, niczym, no bo kurwa ten oryginalny ma zabezpieczenie, ale się wyłamał, nie? Kurwa, zaczep. Zapięli my za to i co? Dobrze, że przyczepy poszły w pole, kurwa, w jakiś ugór.
W pole, tak, tak. A się ludzie zebrali, kurde, taki huk ponoć był.
No, ale chłopaki, kurwa, pozdrawiamy was, co tam ciężko pracujecie w nieciekawych warunkach. Przyszli, pomogli, szacuneczek.
Tak.
Kojarzę wasze auta, przyjedziemy z browarami, kurwa, następnym razem, bo wiem, gdzie wy koczujecie.
<laughs> Ze spirytusem.
Z bimbrem?
Tak.
A nie, birbru nie mamy, bo on jest bez akcyzy, czyli przyjedziemy ze spirytem, tak?
Tak, własnej roboty.
No. I co? I dogramy wam jeszcze część pierwszą, bo wczoraj mi się przekliniak za bardzo włączył, bo trochę wypiłem i mi nerwy puściły.
<laughs>
Ale ta wersja z przeklinaniem będzie w części numer 2. Ponieważ wyjdzie długi film, to będziemy musieli ciąć na raty, nie?
I będzie na wesoło. Na razie.
Trzymajcie się i do później. I oglądajcie, co śmiesznego się nam wydarzyło. Chociaż to chuja było śmieszne, nie?
Nie, jeszcze kapcia kurwa złapałem.
No już nagrałem. I urwałem ci zaczep, bo podwozie było złe, śruby były złe i operator był tylko dobry, jeden i drugi, nie?
No daj pan spokój. Tak.
Narka. Niedziela, nie wiem, który dzisiaj, 18 grudzień. Wyrywamy przyczepę, co z soboty została. Chuja nie pójdzie. Musi ją do tyłu szarpnąć i dopiero do przodu. Ja dzisiaj nie kieruję, bo kurwa zajebałem wczoraj barkiem gdzieś o tą kurwa pierdoloną konserwę. To nie mam siły się ruszać. Znaczy lewa ręka kurwa trochę ucierpiała. No i kierownicą śmietnik dostałem. Zobaczymy, czy Adaś da radę. Ja już dzisiaj nie szoferuję, mogę się piwa napić, akurat się mrozi. Do tyłu trzeba, dobra. To niedziela, 18, podejście do tyłu. Tylko tu jest przejebane, że ona się może przewrócić, a w linie już popękały sploty, już dwa jebły.
Dwójką nie pójdzie chyba. Nie wiem, czym on startował. Dwójką czy czwórką, to trzeba porządnie pierdolnąć, żeby ona szarpnęła. Ja dzisiaj nie driveruję, tak jak wam mówię, przez tą zakurwiałą kabinę. A tu do wszystkich kolegów, co pytaliście, jak ja wytrzymuję w tym skurwiałym orzechu, nie? Od wiosny mam wywalone szyby. No i dach podnoszę często do góry, kurwa, patrzę górą, bo dołem to niewygodnie, muszę się schylić. Za lekki ciągnik i nie ma ramion od tuza, kurwa. No i blokada już wyskakuje, trzeba ją podciągnąć, ale zrobię ją na ręcznym. Widzicie, nie łapie. Ada się wkurwił. Wczoraj go naftą zalewaliśmy, bo na sam koniec brakło paliwa, ale się już wypiąłem, wlałem z 4 litry nafty. Zimowego nie mieliśmy, a letnie zamarza na dworze, nie? Zobaczymy, czy se poradzi. Chuja. Zapomnij o bólu, kurwa. Ja go brałem z pełnego rozpędu, ale jak tak, kurwa, przyjebałem. Raz to głową się odbiłem od szyby, że ją nie wybiłem, to cud Boży. A wczoraj w nocy w tą stronę ją szarpałem. A wyjechałby z nią Zetorem, tylko kurwa dziadek tu stał, wjechał na te gałęzie i chuj stanął, nie? Zobaczcie, co kurwa w torfowej ziemi lekki ciągnik bez napędu i blokad se może. Wielki chuj. Blokada już nie łapie. Wypierdala go. A nie mamy narzędzi przy sobie, nie? W tą stronę nie ma szans jej wyciągnąć. Chuj, najwyżej zostanie do wtorku, do koparki. Na pełnej piździe czwórką! On nie podjedzie, bo kurwa wjechał na linę i mu koło blokuje. On tego nie widzi, nie? Przyczepa to dosyć pełna. Zobaczcie, jak leciutki ciągnik się kurwa... To jest zabawka, to kurwa nie są traktory do normalnej pracy. I robimy próbę. Adaś depcze po blokadzie, ale blokada się już zjebała. Czy wyjdzie? O ja.
Jak spróbuję na wstecznym ją bujnąć, ale to ani blokady nie ma, ani kurwa nic. To tak jest, jak są ciągniki dojechane do końca. I pozdrawiamy kondona MC Gregora. To chciał być chyba Conorem McGregorem, czyli wojownikiem, a wyszedł zwykłą pizdą Gregorem. To jest nowe wcielenie Teletubisia, bo broni go kurwa tak jak Rudolf, Rygiel, Alien, Hulk i inni. Do dziadka kupimy nową kabinę, kurwa nową. Zetorowską używaną, bo ja tych kurwa główien z tej firmy N, co Teletubiś ma w żółtym padle. I wujek Bodzio chyba ją tam gdzieś tam reanimował, poprawiał, nie chce.
Tu?
Cofiej jej, kurwa, wyrywamy ją. Na linię jeszcze spróbujesz, jak nie to wracamy. Dobra. Jeszcze spróbujemy raz na lince i koniec. Bez blokady to jest przekurwione, co? A wczoraj się trochę przykończyła. Dawaj. No i zobaczymy. Ale lina już kurwa ledwo się trzyma. Wiedziałem. Dobra. Mamy na dzisiaj fajrant. Tyle zostało z szarpania i z liny.
Się zostało tyle?
Tak mówiłem ci, że ona nie wytrzyma, bo popękała. Chuj w dupę. To przyjedzie Patryk koparką, to koparką ją wyciągniemy. Papa przyczepo.
Wiem, że nikt nie zajebie.
Moją jak ktoś by zajebał, to znaczy, że jest wyrok śmierci i dożywocie kurwa na wszystkich męskich, dorosłych.
Ale wiem, że nie zajebią, bo nie wyciągną.
Tam. Mogą se zajebać najwyżej parę gałązek. Pozdrawiamy złodziei. Aha, Adaś!
Co?
Ty pamiętasz, jak do mnie na podwórko, jak pracowałem na skróty, se ktoś zrobił trasę gdzieś tam do pewnej instytucji? Nie, tego nie wiedziałeś. Zgaś dziadka, to opowiem śmieszną historię. Zaczęli se chodzić, kurwa, wyjebali tam kawałek betonowego płotu i zaczęli gdzieś chodzić na skróty przez róg mojego podwórka, nie? Ja zobaczyłem, że jest ścieżka wydeptana na trawniku, a zwykle chodzili nocami. I pamiętasz, Adaś, ile ja miałem takich bron różnych, nowych, starych, nie?
Gdzie były?
Niosłem je przez podwórko i przypadkiem mi się przewróciły broniakami do góry, tam na tej ścieżce. Ale to tak zupełny przypadek, przypadek. I słuchajcie, coś ciekawego się zdarzyło. Bo za 2 dni przyjechałem, patrzę się, kurwa, jakiś biedak niósł chyba parę litrów czerwonej farby. Kurwa, upadła mu butelka z farbą na te kurwa brony, na te broniaki ostre. Potłukła się ta butelka, farby się kurwa rozlało. Chyba szedł świetlicę malować, kurwa, co? Albo komu chałupę. Może SP chcieli na czerwono pomalować, nie? I wiesz, po tym jak kurwa tej farby tyle stracili, wsiąkła w glebę, jak krew w piach, już nikt więcej nie poszedł tamtędy?
Także pozdrawiamy podróżnika i złodziei. Na jednego złodzieja to obróciłem, kurwa, te widły od gnoju od cyklopa. <laughs> Jak się wjebał, kurwa. To chyba ma więcej otworów niż niejedna prostytutka, kurwa, w tym, nie Transylwanii, jak to jest. Tamte Azjatki zjebane z niespodzianką. Shemale, o. <laughs> Albo hemafrodyci. <laughs> Widzicie, na wszystko, kurwa, jest sposób. Bo zaraz wam coś nagram, ale będzie na początku.